Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Paweł Jóźwiak, jeden z bohaterów co-main eventu. Witam serdecznie po raz drugi, trzeci.
Dobry wieczór, witam ponownie.
Słuchaj, wiesz co, nie będę też pytał o konferencję, bo kto chce, będzie ją mógł zobaczyć, natomiast chciałem akurat zrobić z tobą wywiad, bo wczoraj na przykład podczas tego Wotore Talks pojawiło się kilka fajnych tematów i chciałbym o to się trochę zaczepić, o to się poruszyć. Przede wszystkim, tak jak sobie też rozmawialiśmy po konferencji, ten temat promocji walk, ten temat promocji zawodników poprzez platformy, federacje, w których walczą. Czy ty chcesz też pokazać zawodnikom, jak oni to powinni robić w fajny, w kulturalny sposób?
Tak, na pewno jestem tutaj też po to między innymi, żeby pokazać zawodnikom młodym, jak można w fajny sposób, nie przekraczając granic ludzkiej przyzwoitości, wypromować walkę, dołożyć tutaj jakichś emocji, dodatkowych smaczków, a wcale nie trzeba robić tego w chamski sposób, to nie trzeba się wyzywać na najgorszych i tak dalej. No fakt faktem, że z Marcinem raz troszeczkę przegięliśmy, bo rzuciliśmy się na siebie, ale tam rzeczywiście emocje przez ten teledysk poszły do góry i tak dalej. Ja też byłem podkręcony, bo gala, no ale jednak zachowaliśmy jakieś tam zasady, bo nikt nikogo nie uderzył po twarzy, także wszystko odbyło się w granicach zdrowego rozsądku. Także ja wiem, że zawodnicy czasami mają taką blokadę, że nie chcą za dużo gadać, bo się skupiają na walce, a nie wiedzą, co walka pokaże, ale ja jestem tutaj pierwszy raz, ja też dużo gadam, kozaczę się i tak dalej, a sam nie wiem, co ja jutro pokażę. Jestem w takiej samej sytuacji jak ci zawodnicy, tak? Idę w nieznaną dla mnie materię, gadam dużo, promuję walkę, a jutro będzie tak zwane sprawdzam.
A się, Paweł, czy zgodzisz się ze mną też z tym, że generalnie faktycznie można dużo mówić, faktycznie można kulturalnie promować walkę i nawet jeśli się nie uda, że tak powiem, być zwycięzcą, ale da się dobrą walkę?
Nie, słuchajcie, walka jest walka, no to jeden może wygrać, drugi może przegrać, nawet musi. Ktoś musi przegrać, ktoś musi wygrać, to ale po to się chodzi do klatki, żeby oddać całe serce, charakter i zrobić wszystko, co w swojej mocy. No ja jestem o tyle spokojny, bym się bardzo stresował, gdybym się nie przygotował solidnie, ale ja naprawdę odpuściłem dużo rzeczy, sfokusowałem się na tym. Wiem, że Marcin trenuje dużo, dużo dłużej ode mnie, wiele lat, także ja dałem z siebie wszystko przez ostatnie miesiące, przygotowałem się najlepiej jak umiem i dlatego jestem w miarę spokojniejszy. Co walka pokaże, wiadomo, wychodzę po to, żeby wygrać i zrobię wszystko, żeby wygrać, no, ale wynik zawsze jest sprawą otwartą, bo tym bardziej to jest waga ciężka, jeden cios, jeden błąd może tutaj wszystko zmienić i w jedną, i drugą stronę.
No tym bardziej, że to też nie są duże rękawice, gdzie tam dają możliwość obrony i tego typu rzeczy. Fajną jest rzeczą ta współpraca Fenu, bo jednak ty od lat budujesz to MMA, od lat w tym siedzisz i fajna jest też ta współpraca z Wotore, bo tutaj są też zawodnicy i jak Wotore to w historii pokazało, są zawodnicy, którzy później idą bardzo tą sportową karierą profesjonalną, gdzie już są te rekordy zawodowe, bo walki na gołe pięści no jednak mają jakieś swoje rekordy, ale to nie są rankingowe rekordy.
No zgadza się, dlatego dzisiaj krótko tutaj będę z tymi chłopakami młodymi, to naprawdę zyskali w moich oczach bardzo duży szacunek, bo to są, troszeczkę zasięgnąłem języka, kto ile ma walk zawodowych i tak dalej. Ja widzę, że to są młode chłopaki, w większości, nie wszyscy, tak, ale większość z nich na początku swojej kariery, Nie bili się jeszcze w żadnych takich większych federacjach i tak dalej, nie szukają drogi na skróty, jakieś kalkulowanie, tylko przychodzili od razu do Wotore, gdzie to jest naprawdę, te zasady są twarde, to jest dla twardzieli, oni się nie pierdolą, z grubej rury zaczynają karierę i czekają na swoje szanse. Także tutaj ogromny szacunek dla tych chłopaków, dlatego to powiedziałem na konferencji, bo tak myślę i chciałem im ten szacunek oddać, bo im się ten szacunek należy.
No
A widziałem w swojej karierze już wielu zawodników, co kombinowali, te pierwsze walki, ten nie, tamten nie, nie, bo mam rekord 3-0, a nie mogę przegrać, ten za mocno. Tutaj widać, że te chłopaki w ogóle nie kalkulują, się nie szczypią i naprawdę jestem pełen podziwu dla nich.
słuchaj, czy ta współpraca Wotore i Fenu ma szansę dziś się umaterializować tak na dłużej, że ona będzie dłużej trwać w kolejnych eventach, że będziecie się wzajemnie promować, bo grupa docelowa na pewno jest podobna.
No to grupa docelowa jest podobna, tak? Wy bazujecie troszeczkę na czymś innym jeszcze, bo nie tylko na czystym takim sporcie, tylko bazujecie na emocjach, na tych krwawych walkach i tak dalej, no ale to na Wotore też można znaleźć jakąś perełkę, która zrobi karierę w Fenie, tak? I tutaj współpraca jak najbardziej wskazana. Tym bardziej, że z Jaśkiem dopiero się biznesowo poznajemy, ale jak na razie to chyba obydwie strony są zadowolone i myślę, że będziemy dalej coś tam wspólnie kombinować, bo z fajnymi ludźmi fajnie coś zrobić, a tak jak jest właśnie Jasiek, także nie mam z nim żadnych problemów, jestem bardzo zadowolony z dotychczasowej współpracy.
Słuchaj, na pewno w kilku wywiadach już to padało, natomiast no ja muszę też dla naszych widzów zapytać, Marcin Najman, jak jest dużym wyzwaniem, jak jest ciężkim przeciwnikiem dla ciebie?
No nie wiem, no na pewno jest wyzwanie, bo on 40 walk miał, tak? A ja nie miałem jeszcze ani jednej, na pewno dla mnie to jest mega wyzwanie, ale z drugiej strony to jestem też kawał konia, to z kim mam się bić? Nie będę się bił z żadnym zawodnikiem zawodowym, bo nie miałbym żadnych szans, ze zwykłym śmiertelnikiem też się nie będę bił, bo on by nie miał żadnych szans, no to musiałem mieć jakieś wyzwanie, co mnie zmobilizowało, czyli Marcin Najman, głośne nazwisko, były sportowiec, który jest już na emeryturze i z takim emerytem, jak nic nie spierdolę jutro, to mam szansę wygrać.
Słuchaj, żeby nie drążyć już tego tematu, natomiast chciałbym zapytać o taką stricte sportową rzecz. Co prawda inna federacja, bo to KSW, natomiast ta walka Daniela Omielańczuka z Martyniukiem, tam inny werdykt sędziów, inne później głosy w mediach i później ostatecznie wypowiedź sędziów, że Daniel tą walkę przegrał, natomiast wynik jest utrzymany. Jak ty się zapatrujesz na tego typu rzeczy i na takie komisyjne odwoływanie się od werdyktów?
No, przepisy są jasno skonstruowane. Mieliśmy takie podobne sytuacje w Fenie, gdzie też były błędy sędziowskie. Raz ten werdykt osobiście zmieniłem, ale dopatrzyłem się błędu proceduralnego, że tam były pomylone karteczki, na szybko to zmieniłem. Innym razem były też jakieś wątpliwości, nie zmieniłem tego. No, Unified Laws są tak skonstruowane, że to, co sędzia widzi w danej chwili, to jest niezmienne, tak? Pięciu sędziów może to widzieć później na wideo inaczej, ale to widział sędzia, tego się nie zmienia, czyli jeśli nie ma jakiegoś błędu proceduralnego, nie są złamane jakieś właśnie procedury.
Tam są chyba trzy rzeczy. Konflikt interesów, chyba błędy proceduralne i korupcja. Chyba takie trzy rzeczy.
I korupcja, dokładnie, jeśli, no to się nie dziwię, że tego nie zmienili, no bo sami by sobie w stopę strzelili przeciwko własnemu regulaminowi, także oni tak naprawdę nie mogli tego zmienić i ja to rozumiem po prostu. No.
Słuchaj, Nie męczę już dłużej, życzę powodzenia jutro. Dziękuję bardzo za wywiad i widzimy się jutro.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, zachęcam do zakupu pay-per-view, bo z Wotorem mocno współpracujemy. Możecie tą galę również wykupić na fenmma.tv, także bądźcie z nami i oglądajcie, to będzie wieczór pełen emocji. Obiecuję, że dam z siebie wszystko i zrobię wszystko, żeby tego wielkiego, ogromnego grubasa pokonać. Hej!
Dzięki bardzo.